Pokazaliśmy posłuszeństwo. I naszego Pana Jezusa Chrystusa pozostawiliśmy samym wraz z nielicznymi Jego uczniami. Tak jak wtedy, gdy wyszli na Niego z mieczami i włóczniami. Tak wyszli i teraz. Aby powstrzymać wiernych idących do świątyni, nagle na ulicach naszej ojczyzny pojawiło się tysiące policji nielegalni emigranci, przestępcy, mordercy, nauczyciele i złodzieje, którzy działają oficjalnie i nieoficjalnie, swobodnie poruszają się po mieście. A tymczasem wierzący są zatrzymywani i przepytywani, gdzie idą i dlaczego oni w tym dniu wyszli na ulicę. Na szczęście znalazł się jeden ze świata polityki, przy czym nie z tej partii, którą przyjęto uważać za prawą rękę cerkwi. Znalazł się jeden polityk, który na koniec powiedział, że w dniu Wielkiego Piątku należy zezwolić na procesję z płaszczanicą, całunę, aby tym pocieszyć osoby wierzące. Niech popatrzą choćby z balkonu na procesję. Pozostawcie w spokoju wierzących i dajcie im choć ujrzeć świętą płaszczanicę. Czegoś takiego przez dwa tysiące lat jeszcze nie było. Po raz pierwszy od dwóch tysiącleci obserwujemy coś podobnego. Niestety, kiedy goryczy przyszło wypić właśnie nam w naszych czasach. Hierarchowie i zwierzchnicy ludu, obecni politycy zebrali się, aby biczować Chrystusa. Aby zamknąć Chrystusa w więzieniu, aby izolować go od wierzących, hańba hierarchowie i politycy, hańba, Hańba ta na zawsze wejdzie do historii. Ta hańba, to oburzenie narodu Bożego pozostanie w historii na zawsze. Gniew i Boże przekleństwo spadną na głowy tych wszystkich, którzy postanowili pozbawić wierzących ciała i krwi Chrystusa. A przecież część z nich cały rok z wielkim trudem nieśli epidemię i tak czekali na Eucharystię, na Pasję. Hańba! Do czego doprowadziła się grecka cercia? Hańba! Wstyd bardzo mi wstyd. Dziwię się i jestem przerażony wobec tego, co się dokonuje z naszym narodem. Poprzez kłamstwo wysłali nas w zamknięcie pod pretekstem jakiejś grypy. O tym mówią wszyscy, posiadacze kanałów YouTube, prowadzący, dziennikarze, a nam oni wymawiają kłamstwo, aby trzymać nas w zamknięciu. Oni już na wrzesień przepowiadają grypę I tym samym zamknięcie świątyń do Bożego Narodzenia Nie, panowie Już lepiej ześlijcie nas do prawdziwego więzienia. Prawdziwie nas zamknijcie Będziemy dokonywać boskiej liturgii bezpośrednio w celu Tylko wtedy możemy wytłumaczyć się przed Bogiem Że nie mieliśmy innego wyjścia Hańmy. Koniec czasu! Pokajajcie się, choćby w ostatnim momencie. Hierarchowie i politycy, naszej znaczy gniew boży nad wami będą. Czemuż by wam nie zaprosić wyjątkowego lekarza, Ioannidisa, aby on porozmawiał z naszym przedstawicielem w rządzie? Niech oni porozmawiają na żywo. Czemu? Czemuż w każdym kraju i rządzie jest swój lek? Medycy pracujący w szpitalach mówią mi, że jeśli oni publicznie powiedzą prawdę, to grozi im zwolnienie. I to się nazywa demokracja? Nasyćcie się nią do woli. Już lepiej umrę na grypę niż będę z wami. Przebacz mi, narodzie Boże. Lecz ja już nie mogę powstrzymać swego rozgoryczenia. Pod litwami świętych Ojców naszych, Panie Jezu Chrystus, zmiłość i zbawczu. Przenajświętsza Trójca, zachowaj nas wszystkich, niech pomoże nam Bóg.